Cześć kochani, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym przybliżę Wam historię znanej gwiazdy. Dzisiaj będzie o gwieździe polskiej, ale chyba jednej z niewielu takich polskich gwiazd, polskich aktorek, o której śmiało można powiedzieć, że mogła zrobić karierę międzynarodową, światową, karierę w Hollywood. I to nie tak jak często Wam opowiadam, bo faktycznie bardzo często tak jest, że otarła się o karierę, ale coś tam. Już była u progu, ale stało się to i tamto i nic z tego nie wyszło. W tym przypadku mamy jasne, namacalne dowody tego, że Joanna Pacuła mogła zrobić niesamowitą karierę. Dostawała propozycje ról, o których marzy chyba każda aktorka, która chciałaby zrobić taką komercyjną karierę, karierę filmową. Co się więc stało, że Joanna Pacuła, która już przecież nominowana była do Złotego Globu, która od lat mieszka w Hollywood i miała na swoim koncie rolę u boku największych gwiazd światowego kina, jednak zniknęła z radaru widzów uwielbiających największe hollywoodzkie hity? Wiele osób uważa, że odpowiedzialny za to, że jej kariera nagle zaczęła mocno hamować, był jej ówczesny mąż. Jak to się jednak stało, że trafiła do Ameryki? Oczywiście dzisiaj dowiecie się tego wszystkiego, ale zanim przejdziemy do tej bardzo ciekawej historii, to coś ode mnie, propozycja na długie jesienne wieczory, które przed nami. Prosto w serce. To jest książka autorki, którą niedawno Wam polecałam. Polecałam Wam jej książkę, myślę, że się nie zawiedliście, dlatego polecam Wam kolejną, ponieważ myślę, że książki pani Jolanty Kosowskiej są zaskakujące i niesztampowe, mimo że na pierwszy rzut oka, jeżeli chodzi o tę książkę, mogłaby się Wam taka wydawać, ponieważ jest to historia miłosna. Jest to książka o nieprzewidywalności uczuć, trudnych życiowych wyborach, no i ich konsekwencjach, więc sami przyznacie, że idealnie pasuje do naszej dzisiejszej gwiazdy. A na dodatek oczywiście jak zawsze dowiecie się z opisu i z pierwszego komentarza, jak dostać tę książkę, ale oprócz tego do wygrania będzie również na moim Instagramie, więc serdecznie Was zapraszam. Joanna Pacuła urodziła się drugiego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku w Tomaszowie Lubelskim. Jest polską aktorką filmową, telewizyjną i teatralną, a także modelką. Tomaszów Lubelski to świetne miasto na Lubelszczyźnie, niedaleko Zamościa. Bywałam tam kilkukrotnie, ponieważ mam stamtąd przyjaciółki. No i chyba Joanna Pacuła jest jedną z największych gwiazd, która stamtąd pochodzi. Jest córką inżyniera i farmaceutki. Teatrem zaczęła się interesować wcześnie, od zawsze właściwie chciała być aktorką.
Być może to jest dowód na to, że zawsze warto mierzyć wysoko, bo wydawać by się mogło, że dziewczyna z Tomaszowa Lubelskiego do Hollywood to tak daleka historia, że właściwie niewyobrażalna, a tu okazuje się, że jednak wszystko jest możliwe. W liceum zagrała w kilku szkolnych spektaklach. Zawsze byłam wolnym duchem, trochę zbuntowaną dziewczyną, choć mimo wszystko zdyscyplinowaną. W szkole teatralnej dwa razy byłam na wagarach, w liceum nigdy, wspominała. Z Tomaszowa Lubelskiego wyjechała do Warszawy. Oczywiście jej motywacją do opuszczania rodzinnego miasta była szkoła teatralna. Do szkoły aktorskiej dostała się za pierwszym razem. Miejsc było ponad dwadzieścia, a chętnych ponad czterysta osób. Jej się udało. Choć gdy wyszła z sali przesłuchań, to podobno zemdlała. Chociaż profesor Bardini, wysłuchawszy jej monologu, wykrzyknął: Dziecko, ty nie potrzebujesz żadnej szkoły, ty już jesteś aktorką. Szkołę ukończyła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, robiąc wrażenie na swoim wykładowcy Gustawie Holoubku, który od razu zaproponował jej angaż w teatrze dramatycznym. Trafić do zespołu kierowanego przez Gustawa Holoubka? O tym marzyli wszyscy młodzi aktorzy, a mnie się udało. Występowałam w kilku sztukach naraz, opowiadała po latach. Ale w teatrze też nie było łatwo. Jak się później przekonacie, Joanna Pacuła postanowiła sobie, a może właśnie nie sobie, ale to będzie kwestia dyskusyjna i tutaj do tej dyskusji Was zaproszę, że nie będzie się rozbierać przed kamerą. Ale jej pierwsza rola w teatrze wymagała tego. Dla niej było to wielkie wyzwanie aktorskie. Do dziś nie rozbiera się na ekranie, jeśli nie widzi dla tego dramaturgicznego uzasadnienia. No właśnie, i wtedy oczywiście na młodej aktorce prasa nie zostawiła suchej nitki. No oczywiście ta prasa teatralna, bo jak wiecie dobrze, teatr nie był aż tak szeroko komentowany, ona jeszcze wtedy nie była wielką gwiazdą, ale faktycznie to, że odsłaniała piersi w teatrze, budziło kontrowersje i uderzało w młodą aktorkę. Ale wygląd nie był tutaj bez znaczenia, szczególnie jeśli chodzi o karierę filmową. Miała piękne, błękitne oczy, takie dość ostre rysy, ale charakterystyczne, pełne kształtne usta, wyraźne kości policzkowe. Jak mówiono, operatorzy filmowi mieli z nią fajnie, ponieważ pozwalały te jej rysy na zabawę światłem. Była bardzo plastyczna, przez co od początku mówiono, że kamera ją kocha i to nie jest taka miłość tylko ze strony Joanny, ale jednak film na pewno tę miłość odwzajemni. Debiutowała rolą studentki, uczestniczki letniego obozu językoznawczych kół naukowych w filmie Barwy ochronne Krzysztofa Zanussiego. Pod strzechy trafiła natomiast za sprawą serialu Dom, o którym macie odcinek na moim kanale, więc serdecznie Was do niego zapraszam. Grała również w młodzieżowym serialu Zielona Miłość Stanisława Jędryki. W produkcji zagrała u boku takich sław jak Roman Wilhelmi, Mieczysław Voit.
Grała też w serialach Jan Serce, zero siedem Zgłoś się czy Życie Kamila Kuranta. Marzyła jednak nadal tak samo jak kiedyś Tomaszów był dla niej za mały i zamieniła go na Warszawę, to później marzyła też o czymś więcej. Mówiła, że P R L był dla niej za ciasny, choć radziła sobie tutaj świetnie, zdobyła wielką popularność, no i była ucieleśnieniem marzeń niejednego mężczyzny, a jej nazwisko stało się synonimem marzeń. Wtedy mawiano, że do szczęścia byłyby potrzebne mężczyźnie tylko cztery kółka i pacułka. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku wybucha w Polsce stan wojenny. Joanna Pacuła jest wtedy w Paryżu. Postanawia do Polski nie wracać. Na jej drodze stanął Roman Polański, który pomógł jej w osiągnięciu sukcesu. Jednak początkowo nie był to sukces filmowy, ale w charakterze modelki. Jej twarz zdobiła później okładki magazynów mody, takich jak Vogue czy Harper's Bazaar. Nie była to jednak łatwa decyzja i wymagała od niej bardzo dużego poświęcenia i odwagi. W Polsce bowiem zostawiła wielką miłość. Przed wyjazdem z Polski zakochałam się. Chciałam jednak dużo pracować, pojechać do Paryża. Zostawiłam wszystko za sobą i porwało mnie to nowe życie. Widocznie tak miało być. Potem nie zakochałam się już w nikim na zabój, tłumaczyła potem. Zaczęło jej się dobrze wieść, dobrze zarabiała. Postanowiła więc wyjechać do Nowego Jorku, ale nie za pracą, za chlebem, tylko na wakacje. Jednak no, los bywa nieprzewidywalny i miał w stosunku do niej zupełnie inne plany. Dwa tygodnie przed powrotem ktoś ukradł mi torebkę. W Polsce obowiązywał stan wojenny, więc w konsulacie rozłożono ręce. Zamiast nowego paszportu dostałam zaświadczenie obywatelstwa. Została sama, bez znajomości języka. Coś tam wiedziała, ale jednak nie był to język, który pozwalałby jej od razu na pracę. Bez papierów, bez pieniędzy. Na szczęście pomogli jej Polacy. Zamieszkała u Elżbiety Czyżewskiej, polskiej gwiazdy, która jakiś czas temu opuściła Polskę w poszukiwaniu kariery w U S A. Mówi się, że Elżbieta Czyżewska widziała w Pacule siebie, młodą aktorkę, która miała wielkie marzenia. Panie od razu połączyła duża przyjaźń, ale jak szybko się zaczęła, tak szybko się zakończyła i to podobno z hukiem. Elka była wielkoduszna i zaoferowała Joannie pomoc. Oprowadzała ją, poznała z mnóstwem ludzi, natomiast efektem tej znajomości było wielkie rozczarowanie. Nie pierwsze i nie ostatnie. Elka mnóstwo dawała i nigdy nic nie dostawała w zamian. Mówiła w książce Elka Agnieszka Holland. Reżyserka sama została kiedyś przyjęta pod dach przez Czyżewską. Wiedziała więc, o czym mowa. Ale Joanna Pacuła miała silną osobowość, podobnie jak pani Elżbieta, więc być może po prostu dwie silne osobowości pod jednym dachem to trochę za dużo.
Później sama Joanna Pacuła mówiła, że wcale to nie jest tak, jak się pisze, że ona zrobiła wielką karierę właśnie dzięki Czyżewskiej. Mieszkała u niej ponoć tylko trzy tygodnie, ale wystarczyło to, by powstał o tej relacji film. Anna Jerzego Bogajewicza. Ale jest tutaj jeszcze jedna ciekawostka, która łączy te dwie panie, a nawet trzy. Ponieważ Joanna Pacuła na początku lat osiemdziesiątych ubiegała się o rolę w filmie Wybór Zofii. Za tę rolę Meryl Streep otrzymała swojego pierwszego Oscara. A jeśli chodzi o Meryl Streep, to ona uczyła się swojej polskości w grze wymowy e, słów polskich właśnie od Elżbiety Czyżewskiej, którą poznała w teatrze, gdy występowały razem w Biesach Andrzeja Wajdy. Ale trzeba przyznać, że Joanna Pacuła mimo tego początkowego nieszczęścia związanego z kradzieżą, później miała już wielkiego farta. Zaledwie kilka miesięcy po jej przyjeździe do U S A uśmiechnęło się do niej wielkie szczęście. Spotkała reżysera, który poszukiwał właśnie nikomu nieznanej aktorki do roli w swoim najnowszym filmie. Był to reżyser Michael Apted. I tak Joanna Pacuła zagrała w filmie Park Gorkiego. Plotkowano, że do tej roli również polecił ją Polański, ale ona sama nie była tego pewna. Dostałam tę rolę po dwóch miesiącach pobytu w Stanach. Podczas jakiegoś spotkania filmowców w Paryżu, na którym był Roman Polański, ktoś mnie polecił, ale nie wiem, czy to był on. W sumie nie mam pojęcia do dziś, komu powinnam podziękować, że umożliwił mi start, wyznała później. Ten film był dla niej przełomowy, otwierał jej drogę do Hollywood. Był bardzo dobrze odebrany, jej rola była tam świetnie odebrana, a oprócz tego również poznała miłość. Producent Hugh Hawk zostawił dla niej żonę i trójkę dzieci. Miłosny podbój Pacuły został później przypieczętowany małżeństwem. Po roli w Parku Gorkiego była rozchwytywana. U S A się nią zachwyciło. W U S A mam poczucie, że mogę zostać kimkolwiek zechcę, bo wszystko zależy ode mnie. Jeśli tylko nadążę, mogę zajść tak daleko jak moje marzenia, kipiła energią. No i faktycznie, jak tu tak nie przypuszczać, skoro już za tę pierwszą rolę za oceanem dostała nominację do Złotego Globu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim miała zaledwie dwadzieścia pięć lat i wydawało jej się, że Hollywood leży u jej stóp. Kolejny jej film i rola Żydówki w Ucieczce z Sobiboru umocnił jej pozycję. Film otrzymał Złotego Globa. Była jedną z najbardziej obiecujących aktorek, zachwycano się jej urodą, dwukrotnie wręczała Oscara w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku dla najlepszego filmu zagranicznego i rok później za najlepsze zdjęcia. W kolejnych latach partnerowała na planie największym sławom, chociażby Stevenowi Seagalowi, ale i wielu innym aktorom. I mimo że wszyscy się zachwycali, to trochę z polskości w niej zostało. Nie wiem, czy to jest właśnie tak, no nie obrażajcie się, Ale bardzo często, kiedy rozmawiam z moimi koleżankami, a przecież ja osobiście uważam, że Polki są piękne, charakterystyczne, niesztampowe i naprawdę bardzo dbają o siebie, to jednak zawsze ktoś wbija nam do głowy, że nie jesteśmy wystarczająco perfekcyjne i zawsze mogłybyśmy być lepsze. I Joanna Pacuła tutaj bardzo dobrze się w to pranie mózgu wpisuje, bo mimo że wszyscy się nią zachwycali i mówili, że jest tak świetna, piękna i plastyczna, to ona cały czas mówiła, że jest przeciętna. Urodę mam zupełnie przeciętną, mimo że magazyn People uznał ją za jedną z najpiękniejszych osób świata. Może to jednak nie te kompleksy, ale może przebiegłość, może uznała, że kiedy będzie taka najpiękniejsza, to zostanie wrzucona do jakiejś szuflady pięknych, długonogich kobiet i nie będzie mogła zagrać takich wymagających ról. Nic to jednak nie zmieniło, bo anglojęzyczna prasa rozpisywała się o jej kocim wdzięku, porównywano ją do Lauren Bacall. Zachwycał się nią sam Giorgio Armani. A Polacy widzieli w niej następczynię Poli Negri, bo od czasów Poli Negri no nie było aktorki, która na taką skalę podbiłaby Hollywood. A z Polą Negri łączyło ją jeszcze coś. Otóż kiedyś postanowiła kupić willę byłego kochanka Poli Negri, Rudolfa Valentino. To był moment, gdy fascynował mnie luksus. Kupiłam willę Rudolfa Valentino, w której mieszkałam pięć lat, choć strasznie bałam się tam spać sama, przyznała potem. A teraz właśnie przejdziemy troszeczkę już, zaczniemy ten wątek, on się troszkę będzie toczył, ponieważ będę Wam mówić o jej mężu. Jak już Wam powiedziałam, to był producent filmowy, więc dobrze znał branżę. Ciekawe jest więc, dlaczego tak bardzo sprzeciwiał się przyjęciu przez Joannę bardzo obiecujących ról. Ponoć miał problem z tym, żeby aktorka pojawiała się przed kamerą nago. I stało się tak, że konsekwencją tych wyborów było to, że aktorka z najbardziej rozchwytywanej gwiazdy nagle zaczęła grać tylko w filmach klasy B. I wiele osób przypisywało właśnie ten brak sukcesu, to wyhamowanie jej kariery jej mężowi. Tak jak już Wam powiedziałam, poznała go na planie Parku Gorkiego. W tym czasie zaczęłam dużo pracować, bez przerwy podróżowałam. Afryka, Nowa Zelandia, Australia. Miesiącami mnie nie było w domu. W takiej sytuacji trudno utrzymać związek. Rozstaliśmy się. Przeżyli wspólnie siedem lat. I choć mówiło się, że to mąż zniszczył jej karierę, to ona mówiła, że to praca zniszczyła jej małżeństwo. No ale no jeśli nie mąż, to nie wiem, może brak jakiegoś takiego wyczucia, brak doświadczenia, brak szczęścia po prostu, bo często jest to szczęście, ale jednak, a może czasem brak odwagi, bo role, które odrzucała, były odważne, ale z aktorek, które zdecydowały się podjąć te rękawice, uczyniły prawdziwe gwiazdy.
Mogła zagrać główną rolę w filmie dziewięć i pół tygodnia. Niestety mąż nie zgodził się, by rozbierała się przed kamerą. Z tego samego powodu zrezygnowała również z udziału w Nagim Instynkcie. Pacuła odrzuciła role, które z Sharon Stone i Kim Basinger uczyniły gwiazdy. No i bardzo duża szkoda, no bo tak naprawdę okej, rola w Nagim Instynkcie jest odważna, jest mocna, ale to jest rola magnetyzująca wręcz. Tutaj no taka szkoda po prostu. Sharon Stone do tej pory w sumie jedzie na tym Nagim Instynkcie, no i później jeszcze zagrała sporo fajnych filmów, ale Nagi Instynkt wrył się wszystkim w głowę i myślę, że gdyby to była nasza polska Joanna Pacuła, to już nic by jej z tego Hollywood nie usunęło. Odrzuciłam na przykład scenariusz Łowcy Duchów. Nie przyjęłam propozycji do Brazil, zrezygnowałam również, choć kontrakt był już na biurku mojego agenta z udziału w dziewięć i pół tygodnia. Nie wiedziałam, jak się buduje karierę, choć w przypadku dziewięć i pół tygodnia uległam namowom mężczyzny, z którym byłam. On nie chciał, żebym się pokazywała przed kamerą. Podobno odrzuciła też rolę w Batmanie Tima Burtona. Nie chciała też być dziewczyną Bonda w licencji na zabijanie. No trzeba przyznać, no Joanna Pacuła została w Ameryce, mieszka tam i nadal jest aktywna w zawodzie. Tak jak już Wam powiedziałam, zamieniła jednak największe, najbardziej popularne filmy, największe hity Hollywood na filmy klasy B i seriale. Zagrała na przykład w dwa tysiące czternastym roku w serialu Kości. Nie myślę o błędach, choć popełniałam ich całe mnóstwo. Byłam i chyba jestem trochę naiwna. Za późno orientuję się, że powinnam zachować się inaczej. Tak po latach tłumaczyła swoje decyzje. Ale podjęłam jakieś decyzje w życiu i ponoszę tego konsekwencje. Czy uczę się na błędach? Chyba raczej nie. Pani Joanna Pacuła jest już po sześćdziesiątce, ale wygląda rewelacyjnie. Bardzo fajnie, że nie starała się jakoś zatrzymać upływu czasu, bo jest dzięki temu piękną i elegancką kobietą i naprawdę myślę, że ten czas obchodzi się z nią rewelacyjnie. Sama jednak mówi, że zdecydowanie nie osiada na laurach i to nie koniec jej planów na życie. Wciąż gdzieś pędzę i nie oglądam się za siebie i wierzę, że jeszcze wszystko może się zdarzyć, nawet miłość. Pozostaje nam trzymać kciuki oczywiście również za tę miłość, a póki co, jeżeli macie Wy na miłość ochotę, to przypominam Wam jeszcze raz o tej świetnej książce Prosto w serce Jolanty Kosowskiej. Pamiętajcie, żeby odwiedzić mój Instagram, bo tam na Was czeka konkurs i dwie takie książki do wygrania. A jeżeli nie wierzycie w swoje szczęście, to serdecznie Wam polecam, bo warto w tę książkę zainwestować. No ale dokładka taka marzycielska, ale nieco jesienna, więc w sam raz na ten czas. A oczywiście w sam raz będzie też kolejny odcinek o kim, dawajcie znać, komentujcie. Pamiętajcie, że możecie mnie od niedawna znaleźć również w serwisach streamingowych. Wystarczy, że w Spotify'u wpiszecie Paula Rodak lub Historię Gwiazd i będziecie mogli posłuchać kilku podcastów. Bardzo Was do tego zachęcam. A jeżeli uważacie się za przyjaciół mojego kanału, to jest taka grupa na Facebooku, która nazywa się Przyjaciele Kanału Pauli Rodak i serdecznie Was tam zapraszam. Dziękuję Wam za dziś i do zobaczenia. Cześć!